Dzisiaj mam pytanie z serii ultrafilozoficzne. Posłuchajcie. Tylko tak, postarajcie się słuchać właśnie nie intelektem, bo pytanie jest bardzo podchwytliwe, tylko sercem. I odczytajcie barwę tego pytania. Jaką ma barwę? Wibrację tego pytania. Oto pytanie. Kolegi. Jakiegoś obenauta, ale wiem, że to nie jest twoje pytanie. Bo ja to pytanie już słyszałem nieraz. I odpowiem ci na, na to pytanie. <clears throat> Pytanie brzmi: czy Bóg mógłby stworzyć kamień, którego sam nie podniesie? Czajcie? Co czujecie w sercu? Czy, czy Bóg mógłby stworzyć kamień, pierwszy człon, którego sam nie podniesie? Nie intelektem, sercem to poczujcie. Ósemka jak skurwysyn. Nie? Na górze jasna, a pod spodem czarna. Tak, żeby za umysł wprawić w zakłopotanie. To jest gra słów. Od kogo pochodzi to pytanie? Moim zdaniem od oponenta, od otchłani. Równie dobrze można by było zadać takie pytanie. Czy Bóg byłby w stanie stworzyć pytanie, na które sam nie odpowie? Nie? To jest to samo. Ta sama barwa, ósemka, na górze jasna, pod spodem ciemna. Tak, żebyś się otworzył i popadł w tę ósemkę. W zakłopotanie, żebyś wpadł. To pytanie nie służy wysiłkowi intelektualnemu, tylko to jest próba podważenia autorytetu. To jest próba wbicia szpili, nie? A od kogo pochodzą takie pytania? Ha? Patrzcie. To są słowa. To jest, to jest gra słów. Równie dobrze mógłbym na przykład... O dobrze, zadam ci zaraz pytanie i ty na te pytanie tylko odpowiedz tak lub nie. No sobie wydaje, wydaje ci się, o jakieś kurwa proste pytanie. Tak, tylko że ja tak sformułuję je w czasie, że się nie da na nie odpowiedzieć tak lub nie. Proszę bardzo, taki przykład pytania. Czy jesteś jeszcze debilem?
Odpowiedz tylko tak lub nie. Nic więcej, tylko masz odpowiedzieć tak lub nie. Odpowiesz tak, to znaczy, że jesteś jeszcze debilem. Odpowiesz nie, to znaczy, że byłeś debilem. Na niektóre pytania najlepiej w ogóle nie odpowiadać. Ignorować jak śmierdzące gówno. Bo nawet jak będziesz miał dobre intencje i dotkniesz tego gówna, to będziesz śmierdział. Dobrze odpowiedziałem? Umysł doznał intelektualnego katarsis? Pozbył się tego pytania z serca? Nie? Czyli to pytanie nadal jest w sercu? Czy Bóg jest w stanie stworzyć kamień, którego sam nie podniesie? Nadal masz to pytanie w sercu? Dobrze, odpowiem ci na to pytanie. Ale w czasach wiekuistych. Ok? Widzisz tę cegłówkę z tyłu? O takiego będziesz buraka palił, jak usłyszysz odpowiedź. W czasach wiekuistych. Będzie ci wstyd, że trzymałeś takie pytanie w sercu.